Witam was, moi drodzy fani i moi wrogowie. Na pełnym chillaucie. Jak widzicie, mam dzisiaj urodziny. No i znajomy załatwił mi Peję. Peja do mnie przyszedł tutaj. No i co pozostało mi zrobić, no? Pozostało mi cię po prostu, no Rychu, na koniec zjeść. Po prostu żurom zjada Peję. No niestety, do tego doszło. Pełna kultura. Nawet Dexa tutaj nie ma. Dexa potraktuję jak taką malinkę. Już po Dexie. No i co? Tyle, bez żadnego sprzętu, już nagrań z zwykłego telefonu komórkowego, to jest skręcone, bo nie mam czasu na głupoty. Ja już swoje powiedziałem, nagrałem swój kawałek, mogliście go ocenić. Nagrałem odpowiedź na Rycha film, że podobno wyszedłem, mówią, z dołka. Tylko trzeba od tego zacząć, że ja tam w ogóle nie wchodziłem, bo się okazało, że to nie ja. Więc on mnie tam nie zakopał, olał kogoś innego, już wiecie kogo. I tyle. No dobra, czas skończyć tą całą żenadę. Rychu rób swoje, ja będę robił swoje. Chciałem tylko wam, dzieciaki, powiedzieć, żebyście się za bardzo nie spinali, bo diss polega na tym, żeby wszelkimi możliwymi metodami zniszczyć przeciwnika. Ja wybrałem sposób kulturalny. Rychu mi pocisnął. No cóż, mi się nie chce tak już bluzgać, bo mam 30 lat. Nie chce mi się nagrywać takich rzeczy. I tyle. Czas zacząć to, co zaczęliśmy. Druga runda, Rychu. Oj, Rychu. Kawałek po kawałeczku. Tak. Zjadam cię po prostu. Na pewnym luzie, spokojnie. Teraz możecie mówić, że żurom zjadł peję. Nawet nie jesteś taki zły, ci powiem, myślałem, że będzie gorzej. No ale jest okej. A, do spinających się różnych, co tam mi piszą maile i tak dalej. Ja mam też wielu kolegów, którzy stosują różne anaboliki, odżywki i tak dalej, więc ja nic do tego nie mam, broń Boże. Wszystko jest dla ludzi, tylko akurat niektórym to nie pasuje. No i Rychowi to nie pasuje, te triki. Więc ja nic do was nie mam. Tak samo może ja się przygotuję do tej walki, jeśli się odbędzie, to też tam może jakąś troszeczkę marchewki więcej zjem i innych rzeczy. Tylko będę się zachował normalnie, wyluzowany, nie będę bez ciśnień. Taki zespół był, tak śpiewał, bez ciśnień.
No dobra, będziemy kończyć tą reakcję. Nie reakcję, tylko relację. Relację. Bo tego trochę to jeszcze Rycha zostało. No i dłużej będzie to nudne, jak będziemy tak kręcić. Zjem cię, Rychu, do końca. No i tyle, no. Pozdrawiam was wszystkich. Tak to się kulturalnie kończy. Dziękuję. Wyłącz. Mesy, to bardzo dobry.
Nie wiem, dlaczego jeszcze idzie.
No zajebiście, po prostu.